Taka myśl mi przyszła do głowy, słuchając różnych tam debat politycznych, debat prezydenckich. Gdzieś tam pojawił się argument lewicowy za tym, że rzekomo rozwiązaniem problemu niskiej dzietności w Polsce może być migracja, tak, przyjmowanie migrantów, mogą być mm, jakieś dotacje na rzecz zakupu mieszkań, ułatwienie dostępu do mieszkań, no oczywiście jakieś tam <clears throat> programy finansowe typu pięćset plus czy osiemset plus, to jakby nie lewica, no ale jakby jest to taki wynikający z lewicowej wrażliwości jakby program. I tak sobie myślałem właśnie, że jest to takie symptomatyczne dla mentalności, jaką mamy. I już mówię, o co chodzi. W ogóle jest to taki fajny, fajny przykład i o nim samym chcę dwa słowa powiedzieć, natomiast potem o tym właśnie szerszym problemie, <clears throat> jakiego jest on dowodem. No więc konkretny przykład, no to jest właśnie to, co powiedziałem, te, te różne pomysły, tak, że dajmy mieszkanie, dajmy pieniądze, no a jak to nie, nie daje rady, no to sprowadźmy kogoś, kto te dzieci zrobi. <clears throat> Natomiast należy się zastanowić przede wszystkim, z czego ta niska dzietność, a rzeczywiście jest niska, wynika u nas czy, czy w innych krajach Zachodu. I czy rzeczywiście powodem, dla którego są te problemy z, z tą dzietnością, to są właśnie problemy tego typu, że ludzie nie mają pieniędzy, że ludzie nie mają gdzie mieszkać, że się tam, nie wiem, muszą z rodzicami gnieździć na jakimś małym metrażu i tak dalej. Wydaje mi się, że absolutnie nie. <clears throat> Wydaje mi się, że absolutnie nie, bo przecież poprzednie pokolenia nie miały lepiej, nie miały lepszych warunków bytowania, a jakoś, że tak powiem, powstaliśmy, tak? Jakoś, jakoś się ci rodzice i dziadkowie jednak rozmnażali <clears throat> w czasach dużo mniej przyjemnych i komfortowych. Oczywiście nie mówimy tutaj o jakimś tam skrajnym ubóstwie, no wiadomo, tak, ale czy przypadkiem odpowiedzią na to pytanie, skąd ta niska dzietność, nie jest coś zupełnie innego? <clears throat> Przepraszam, a mianowicie po prostu rozpad relacji ludzkich, pogubienie młodych ludzi w kwestiach właśnie związków, w kwestiach komunikacji, w kwestiach wzorców zachowań, w kwestiach oczekiwań, w kwestiach poukładania samych siebie ze sobą i jakiegoś takiego no, znalezienia pionu swojego i tak dalej, i tak dalej. I żadna ilość pieniędzy no, nie załatwi tego, że jeżeli, nie wiem, jestem pogubiony i nie mogę się dogadać z żadną partnerką, no to raczej, <clears throat> przepraszam, tych dzieci nie spłodzę szybko, albo w ogóle, tak? Na pewno fajnie mieć więcej pieniędzy niż mniej i mieć lepsze mieszkanie niż, niż gorsze i tak dalej, i tak dalej, ale czy to na pewno są takie krytyczne czynniki, czy to są te, te czynniki, które właśnie w jakiś sposób stają na drodze, czy przypadkiem nie jest inaczej, nie, czy nie jest tak, że kiedy dwoje ludzi się kocha i mają w miarę w porządku sytuację materialną, No to decydują się na to dziecko, tak? No, należy tutaj też zwrócić uwagę na to, co, co ostatnio gdzieś tam wybrzmiało, że konsekwentna jest akcja taka kulturowa demonizowania rodzicielstwa. No po prostu umówmy się, no, z tych artykułów jasny jest komunikat, no w momencie, kiedy decydujesz się na dziecko, twoje życie się kończy. Równie dobrze mógłbyś strzelić sobie w łeb, to, to, to byłoby nawet lepsze rozwiązanie, no bo rodzicielstwo to piekło na ziemi, po prostu. <clears throat> Tak? Artykuły w różnych jakichś tam onetach, gazetach wyborczych i innych takich gównach nie pozostawiają wątpliwości. Wtedy już tylko możesz ratować się, nie wiem, orgiami, gdzieś tam jakimś trójkątem, zdradą małżeńską, no wtedy to jest jakaś taka e, ostatnia deska ratunku. W tym, w tym nadzieja na szczęście tylko, prawda? E, żeby się ruchać gdzieś tam po kątach, <clears throat> z kim popadnie. E, no ale taki, taki model jest gdzieś tam zasiewany. No a do tego właśnie to, co wspomniałem, czyli to, to pogubienie takie społeczne i można tutaj, to jest osobny temat, można to drążyć, mówić o tym, jak technologia nas <clears throat> jakby alienuje od siebie nawzajem i od, od siebie samych, prawda? Że, że tracimy tę zdolność wglądu we własną psychikę i tak dalej. I tutaj właśnie zmierzam do tego, bo powiedziałem, że, że cała ta kwestia jest dosyć taka symptomatyczna dla po prostu sposobu myślenia, dla mentalności. I chodzi mi o to, że politykom próbujemy <clears throat> załatwić problemy, które nie są e, stricto, e, stricte, przepraszam, polityczne. Próbujemy załatwić problemy, które funkcjonują w najlepszym razie na styku polityki i kultury, polityki i życia społecznego, i obyczajów, i, i tak dalej, i tak dalej, tak? Bo yy, no, dobre prawo może w najlepszym razie dać pewne możliwości ku temu, żeby ludzie swoim zachowaniem stworzyli coś dobrego. Złe prawo może bardzo szybko wiele zniszczyć, natomiast dobre prawo to jest tylko początek, a no jakby dalej piłka jest po naszej stronie. A wydaje mi się, że mamy taką tendencję i ona się nasila do tego, żeby delegować na ustawodawców załatwienie wszystkiego, wszystkich problemów, wszelkiego zła świata. Prawda? No to należałoby zrobić taką ustawę, sraką ustawę. No tak, tak. <coughs> Tylko że każde prawo może być wykrzywione, każde prawo może być wypaczone, każde prawo może zostać obrócone do góry nogami poprzez skorumpowanego czy nieuczciwego człowieka i, i rodzić może kolejne problemy, prawda? Wiemy to doskonale, widzimy to praktycznie każdego dnia. I no, puenta tu jest taka, żebyśmy po prostu pamiętali o tym, że na nas też spoczywa odpowiedzialność i, i jakby za to, jak, jak żyjemy i, um, i że po prostu Okej, nie, nie ma takiego prawa. Nie ma takiego prawa, żebym był e, piękny, młody, bogaty i, i wiecznie szczęśliwy. To jest moja odpowiedzialność, tak? Um, to jest moja odpowiedzialność, żeby, żeby żyć dobrze i, i jakoś y, rozwiązywać problemy, które gdzieś są na świecie, tak? I, i, i tylko na to chciałem zwrócić uwagę, że wydaje mi się, że mamy trochę taki mocny, mm, mocną tendencję do właśnie takiego delegowania tych problemów, że a no to właśnie jak w tym, jak w tym powiedzeniu ustawą znieść ubóstwo. No nie da się, tak? Natomiast co do, <clears throat> co do problemu migracji, czy, czy w zasadzie, przepraszam, problemu dzietności i, i potencjalnego rozwiązywania e, tego problemu za pomocą e, migracji, to jeszcze tutaj takie szybkie wyjaśnienie właśnie, taki przypis właśnie, do czego prowadzi taka, takie niezrozumienie tego łańcucha przyczynowo-skutkowego i próba właśnie naprawiania tych problemów, które nie przynależą ściśle do polityki, właśnie politykom. No to jest właśnie bardzo dobry przykład. <clears throat> To, o czym wspomniałem, to osłabienie zaufania społecznego, relacji i tak dalej. Przecież przy znacznym liczebnie elemencie napływowym te czynniki jeszcze się pogarszają. I to widać jak na dłoni, to, to widać w badaniach, w statystykach. Im bardziej różnorodne jest społeczeństwo kulturowo czy etnicznie, tym bardziej te więzi społeczne jeszcze bardziej słabną. Tworzą się właśnie społeczeństwa równoległe, gdzie każdy grabi do siebie i coś takiego jak jakieś wspólne dobro zupełnie przestaje istnieć. No więc taki byłby, taka byłaby sytuacja, tak? Mamy już teraz kiepsko na tym froncie, no ale teraz ktoś nam powie, że rozwiąże nam ten problem, bo nam pościąga jakichś ludzi, którzy myślą tylko o tym, żeby <clears throat> się grzmocić jak króliki. No i ci ludzie po prostu niedopasowani kulturowo, no, że tak powiem, wzmogą tylko taką już, już dosyć mocną ostrożność w nawiązywaniu relacji, tak? Zrobimy się jeszcze bardziej nieufni, jeszcze bardziej lękliwi, jeszcze bardziej dzicy, prawda? No, więc tak jak powiedziałem, uważam, że jest to świetny przykład tego, jak niezrozumienie natury takich przemian społecznych i próba rozwiązywania ich niewłaściwym narzędziem może problem bardzo szybko, bardzo łatwo pogorszyć. Tak jak powiedziałem, złe prawo zepsuć może <clears throat> bardzo szybko, bardzo wiele. Tak pod rozwagę.